Haras Har i jeszcze Haras i wystartuje. Dobrze. Ruszyły! Dobry start. Embellon razem Germinal na trzeciej pozycji Fira Agba. Na ostatniej pozycji galopuje Haras Har. 1600 metrów do celownika. Na czele jest Embellon. Tuż przy nim Fira Agba, razem na ostatniej pozycji Haras w tej chwili, a na przedostatniej Haras Har. 1400 metrów do celownika, trzy konie tam na czele. To są Embellon, Fira Agba oraz bardzo tak mocno jechany Germinal. Na drugiej pozycji jest Fira Agba. Na końcu galopuje Haras. 1000 metrów do celownika. Na czele nadal Embellon. Na drugiej pozycji tuż Fira Agba. Na trzecim miejscu w tej chwili jest Betar. Na ostatniej nadal Haras, a na przedostatniej Haras Har. Na około 700 metrów przed celownikiem. Na czele w tej chwili się zmieniło. Embellon jest na czele. Fira Agba, a ta stawka się zgrupowała. Germinal jest na trzeciej, czwartej pozycji. Wyjście na prostą. Prowadzi nadal Embellon. Bardzo dobrze galopuje Fira Agba i już jest na pierwszej pozycji na około 400 metrów przed celownikiem. Fira Agba jest pierwsza, a tam trwa walka o drugą pozycję. Bardzo dobrze galopuje po zewnętrznej Fulmar, ale tam przy bandzie doskonale Haras Har. Haras Har, Fira Agba. Fira Agba nieco osłabła, walka, te dwa konie mają przewagę nad resztą stawki. Haras Har na drugiej pozycji, Fira Agba, na trzeciej Haras, a na czwartej Fulmar.